I ja ostatnio y, trafiłam na bardzo mądre zdanie a propos właśnie kobiet i mężczyzn i też takiego podejścia do, do życia właśnie i nawiązujące, bym powiedziała, do tego artykułu i tematu, o którym rozmawiamy, to to, że kobiety, że mężczyźni chcą żyć jak swoi ojcowie, ale kobiety nie chcą żyć jak swoje matki.
Mhm. Mhm. Mm.
I jest w tym moim zdaniem bardzo dużo prawdy, bo to, co nas kształtuje, no to są też no, nasze relacje rodzinne, tradycje te, te wyniesione z domu rodzinnego. No i prawda jest taka, że te zmiany społeczne, one w naszym kraju zaczęły tak naprawdę dziać się stosunkowo niedawno, jak popatrzymy sobie tak na takiej linii czasowej.
Mhm. Tak.
Więc ja się nie dziwię mężczyznom, że jest część osób i też kobietom, bo myślę, że kobiety też są takie, które się nie mogą w jakiś sposób odnaleźć, które mają właśnie problem z tym, że ten świat się zmienił, że te oczekiwania kobiet, mężczyzn też już są troszeczkę inne, bo nie tak zostali wychowani, nie, nie na to patrzyli przez tyle lat, będąc dziećmi.